Witam wszystkich serdecznie, witajcie mobilki. Prezentacja radia Retevis R T sześćset osiemnaście. Zapraszam. Radia Retevis R T sześćset osiemnaście, jedno z fajniejszych propozycji roku dwa tysiące dwudziestego. Marka Retevis bardzo dużo proponuje radiotelefonów. W chwili odbierania sygnału, tak jak widzicie, jest, podświetlają się diody przy przycisku pierwszym P T T na zielono. W chwili, kiedy nadajemy, dioda czerwona sygnalizuje nadawanie. Podobnie mamy możliwość przełączania nadawania przyciskiem bocznym. Radyjko dysponuje mocą oczywiście klasyczną pół wata z opcją rozblokowania, ale przy tym małym gabarycie radia nie jest to potrzebne. Skuteczność zmierzona w testach zewnętrznych to jest praktycznie łączność na poziomie całej hali, większego magazynu. Radio wyposażone w gniazdo akcesoryjne w standardzie Kenwood, czyli klasyczna dwupinóweczka. Standard, który zapewnia dostępność do wielu akcesorii i oczywiście możliwość ładowania akumulatora za pośrednictwem gniazda micro U S B. Na bocznej ściance pod przyciskiem P T T pierwszym bądź drugim mamy zmianę kanałów.
Eight, nine, ten, nine, eight,
Dolny przycisk minus dodatkową funkcję ma blokadę klawiszy.
eight.
W tym momencie nie jesteśmy w stanie zmieniać kanałów. Pomarańcz-, pomarańczowy przycisk jest do włączania, wyłączania. Na górnym, w górnej części obok anteny regulacja głośności, możliwość przyłączenia zaczepu klipsa do paska, bądź ewentualnie jest oczko do podczepienia smyczy. Ra-, waga radyjka to jest w granicach stu dziesięciu gram, więc waga piórkowa. Producent do kompletu dokłada dwie smyczki naręczne. Oczywiście, tak jak wspominałem, klipsy, klipsy metalowe, nie plastikowe.
co też jest na pewno dobrą i niełamliwym elementem. Akumulator w radyjku tysiąc miliamperogodzin. Radyjko tutaj zaprogramujemy przed wysyłką indywidualnie, więc w chwili, kiedy zamawiacie jeden komplecik, radia są sparowane ze sobą. Jeśli będzie radii więcej, bądź przyszłościowo, to do każdego zamówienia takie programowanie jest indywidualne, bądź ewentualnie można zaprogramować radia na kanałach otwartych. szesnaście kanałów do dyspozycji. Daje nam naprawdę dużo możliwości rozmowy. Te radyjka, które widzicie, są zaprogramowane z nadanymi subtonami i w tym momencie na tym kanale, który mamy,
Seven, eight, nine,
jak jest prowadzona transmisja,
six.
jak jest prowadzona transmisja, nie słyszymy takiej rozmowy. Grupę mamy zamkniętą, więc nikt z zewnątrz nam nie przeszkadza w naszej transmisji. Małe, lekkie radio, akumulator wymienny. Na rynku również jest jeszcze wersja R T osiemnaście. Wersja osiemnastka to jest wersja skierowana na rynek amerykański. No i tutaj producent zablokował możliwość zmiany częstotliwości, czyli w tych egzemplarzach sześćset osiemnaście czy R T osiemnaście nie zmieniamy częstotliwości. szesnaście kanałów, homologacja pasma P M R. Nie jest to radyjko w tak zwanym ogólnym słowa znaczeniu radiem U H F, które pracuje w zakresie czterysta czterysta osiemdziesiąt i tutaj w tym momencie można przeprogramować radio. Jest to tylko pasmo P M R, tak jak mamy na tabliczkach tutaj znamionowych, czy jak na, na kartonikach jest informacja, że jest wersją tylko i wyłącznie P M R-ową. Tak, żeby nie można było przeprogramować i pracować na pasmach zakazanych, bo tak się niestety wiele razy zdarza, że radia, które do nas trafiają gdzieś tam z własnego i prywatnego importu, szczególnie Baofengi, niestety są zaprogramowane na zakresy zastrzeżone. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Radyjka polecam, sprawdzone w kilku dużych korporacjach, zarówno jako wersja gdzieś tam do prowadzenia gości po firmie, czy ewentualnie pracy załogi. Sprawdzone, dlatego również je w ofercie dołączamy. Dostępne na stronie sklepu, link pod filmem. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Do usłyszenia, hej.